Witam w programie Rozkład Jazdy, w przewodniku po najciekawszych wydarzeniach w Pile i okolicach. Zobaczmy, co czeka nas w najbliższym tygodniu. Monika Stelęga, zapraszam. Na początek przeniesiemy się na żużlowy tor. I M P Challenge już w czwartek, trzydziestego maja o godzinie piętnastej na Asta Arena w Pile. Awans do cyklu I M P uzyska czołowa ósemka rywalizacji. O awansie będzie decydować każdy pojedynczy punkt. Z miejsca w stawce I M P będą się cieszyć ci zawodnicy, którzy w Pile popełnią jak najmniej błędów. Bilety można kupić online na e bilet kropka p l. Jesteście fanami filmów grozy? To zapraszam Was do kina Helios na Maraton Strachu. To już trzydziestego pierwszego maja o godzinie dwudziestej trzeciej.
How are you feeling?
Good, <laughs> I think.
Do you recall anything from the session? Focus. What is happening?
This was the day Billy was taken.
Them kids. They didn't stay.
Zaczniemy wyczekiwaną premierą filmu Puchatek, Krew i Miód dwa. Po spektakularnym sukcesie zakazanego w kilku krajach niskobudżetowego horroru o Puchatku, twórcy uzbrojeni w nowe możliwości powracają z pełnokrwistym slasherem. Chwilę potem druga premiera tej nocy, mrożąca krew w żyłach pierwsza część krwawej trylogii Strangers. Dla tych, którym wystarcza jeszcze odwagi, dwa kolejne świetne oceniane horrory. Niepokalana i na zakończenie Urojenie.
Guess I'm still searching for what that reason is. Too much blood of Christ.
It's a miracle. You are with child.
Bilety na maraton dostępne online na stronie Heliosa oraz stacjonarnie w kinie.
A teraz coś dla wszystkich dzieci. Bajkowy Dzień Dziecka już pierwszego czerwca.
W końcu go znalazła.
Na placu Staszica od godziny dwunastej czekać będzie magiczna ciuchcia, która bezpłatnie przewiezie Was po mieście. Plac Zwycięstwa zamieni się w Luna Park, a w parku na wyspie posłuchamy talenciaki studia Esti. Na scenie zobaczymy również spektakl Szary Jednorożec w wykonaniu Teatru Trójkąt. Nie może Was tam zabraknąć. Na koniec przeniesiemy się do świata teatru. Zapraszam do Regionalnego Centrum Kultury na stand-up Magdy Kubickiej pod tytułem Chcę Cię pozwać. Odbędzie się on trzeciego czerwca o godzinie dziewiętnastej.
Dziękuję. Oby na zakończenie też program długo, także mega mi miło, że jesteście.
Prosto z Krakowa Magda Kubicka. Młoda i dynamiczna, płonie żywym ogniem.
Bardzo się cieszę, słuchajcie. Już jest któryś występ w Krakowie, znowu pełna sala, jaram się, naprawdę uwielbiam się z wami spotykać.
Przypieka swoimi żartami, na nikogo nie czeka, bo nie ma czasu.
Uwielbiam przyjeżdżać, słuchajcie, ja taką zajebistą pracę, no nie ukrywajmy.
Porusza kontrowersyjne, ostre tematy. Nie ma dla niej tabu.
I teraz jak ta pandemia, ten pierwszy rzut, już występować, zamykali Słuchajcie,
Wieloryby grenlandzkie, destylacja ropy naftowej, cyberprzestrzeń, programowanie obiektowe, obróbka drewna. Te akurat tematy pomija. O reszcie mówi, jak na kobietę przystało, dużo.
kusi zapytać, co tam robisz, ale nie pytam. Słuchajcie, ja ten program gram od roku, kiedyś byłam ambitna. Widzę taki fajny chłopak w pierwszym rzędzie, tak się chowa, tak się chowa. Ale ja nie chcę wiedzieć, ja, ja pytałam, naprawdę. Kiedyś pytam typa, co tam robisz? A on mówi, odpoczywam. Jak trzeba mieć beznadziejnie w domu? Jak trzeba mieć źle? Żeby zamiast, nie wiem, na kanapie w salonie, w przedpokoju, w kuchni, to siedzieć nad kiblem i hemoroidom świat pokazywać. No jak trzeba mieć źle?
Bilety do kupienia w kasie oraz online na stronie internetowej R C K. To jednak nie wszystko. Zobaczmy, co jeszcze się będzie działo w najbliższych dniach w regionie. Color Fest w Złotowie na Półwyspie Rybackim już trzydziestego maja od godziny osiemnastej. pierwszego czerwca to wyjątkowe święto i oprócz bajkowego Dnia Dziecka mam dla Was kilka ciekawych propozycji. W Chodzieży od godziny dziesiątej na strzelnicy pod czujnym okiem instruktorów odbędzie się specjalny turniej strzelecki dla dzieci do piętnastego roku życia. W Czarnkowie na Stadionie Miejskim od jedenastej wiele atrakcji, konkursów i rywalizacji. I jeszcze przenosimy się do Piły. Od godziny dwunastej w R C K Miła Maluchowi scena o Kubie Muzyku. A dla tych nieco starszych od dziewiętnastej u Wyspiarza w Pile koncert Folk Machiny oraz Desert King. Czwarta biesiada krajeńska w Osieku to propozycja dla miłośników kultury ludowej. Start imprezy drugiego czerwca o godzinie dwunastej. Niedziela to także dzień dla fanów motoryzacji. W Pile od godziny piętnastej mecz żużlowy, w którym Polonia Piła zmierzy się z Landshut. Dzień kolorów także w Wałczu. Już drugiego czerwca od godziny osiemnastej na Polanie przy ulicy Dolne Miasto. A piątego czerwca do Piły zawita Maciej Brudzewski ze stand-upem Co ludzie powiedzą.
W dzisiejszym rozkładzie jazdy to wszystko. Zapraszam na kolejne wydania w każdą środę o godzinie osiemnastej czterdzieści pięć. Do zobaczenia.